W końcu jutro jedziemy na tą wycieczkę! Od tak dawna marzę, by jechać na kamping i spać w namiotach pod gołym, rozgwieżdżonym niebem!
A spakowałaś się już, Yoko?
Ależ ja byłam gotowa już jakiś tydzień przed ogłoszeniem, że jedziemy na wycieczkę.
<laughs> Tak, nikogo to nie dziwi, Yoko.
Dziewczyny, a tak biorąc pod uwagę okoliczności, to nie myślicie, że to trochę dziwne, że jedzie z nami tylko jedna nauczycielka?
A ty jak zawsze znajdujesz dziurę w całym. Będzie super! Odkryjemy tak wiele nowych rzeczy. Od dziecka marzyłam o takiej wyprawie.
Oj, mówisz tak, jakbyś już nie była dzieckiem, Sashiko.
Wypraszam sobie, jestem nastolatką, a nie dzieckiem. Trzynastka to już spory wiek.
Tylko że trzynastka to też pechowa liczba.
Mimo wszystko myślę, że to będzie całkiem niezła zabawa. Nie mów, że się boisz, Suzume, bo ci nie uwierzę. Jesteś najspokojniejsza z nas wszystkich.
Nie boję się. Macie rację, wszystko będzie w porządku. Mam taką nadzieję.
Czy nie boisz się trochę jechać na tę wycieczkę?
Jedyne, czego się boję, to ile może kosztować. Ja rozumiem, że szkoła i tak wybiera najtańsze możliwe noclegi, ale co by było, gdybym, no nie wiem, nie miał namiotu? Musiałbym go kupić, a to by było... Wiesz, ile takie rzeczy kosztują w tych czasach?
Miałem bardziej na myśli to, ile ludzi tam będzie.
Dlaczego mielibyśmy się bać ludzi?
Wiesz, ludzie mogą być straszni. No bo co jeśli ktoś nas zaatakuje, albo odurzy, porwie?
No już się tak nie stresuj, bo majtek nie dopierzesz. Jak będzie cokolwiek się działo, to nas ochronię, okej? Jestem silny, inteligentny i sprytny. Dam sobie radę z kimkolwiek, kto spróbuje nas tknąć.
W porządku. Wierzę ci na słowo.
Kiedy będziemy już na miejscu? Nie mogę się już doczekać tych pięknych widoków.
Radzę ci się nie nastawiać. Nie wiadomo, czy będą tam jakiekolwiek ładne widoki. Ta wycieczka przecież była taka tania.
Emil ma rację. Nie nastawiaj się zbyt mocno, Sashiko.
Mam nadzieję, że będą ładne widoki. Bo inaczej bez sensu brałam aparat.
Też bym chciała, żeby były ładne widoki. Będę mogła o nich pisać wiersze. Może coś namaluję? Specjalnie po to wzięłam farby i płótno.
Czy możecie być cicho? Nie mogę czytać.
A co czytasz?
Książkę o mitologii greckiej. A teraz będziecie cicho?
Niech ci będzie.
Co się dzieje?
Gdzie my jesteśmy?
Witamy w krainie zabaw.
Ej, ludzie, bo to nie jest nasz opiekun.
No wow! Nie zauważyłem.
<laughs> Mam nadzieję, że się wam tu spodoba, bo już nigdy stąd nie wyjdziecie. <laughs>